Wysokiej jakości buty sportowe, czyli trampki lub sneakersy, z roku na rok cieszą się coraz większym zainteresowaniem wśród miłośników eleganckiego, klasycznego obuwia. Stanowią świetną alternatywę na weekendowy odpoczynek oraz wszędzie tam, gdzie stawiasz przede wszystkim na wygodę. Przyjrzyjmy się najmniej formalnym modelom, które znajdziesz w naszej ofercie. Model Sprint to sneakersy wykonane ze skóry cielęcej. Posiadają wymienne wkładki, gumową podeszwę oraz smukłe kopyto sneaker na tęgości F. Wykonane w technologii Stitch Down, zapewniającej lekkość przy jednoczesnej trwałości konstrukcji. Jasny kolor i minimalizm sprawiają, że są stworzone z myślą o codziennych, jak i półeleganckich stylizacjach. Idealnie pasować będą do jeansów, joggerów lub spodni typu chino. Osoby szukające jeszcze bardziej sportowego charakteru powinny zainteresować się modelem Foster. To sneakersy wykonane ze skóry zamszowej. Wymienne wkładki oraz gumowa podeszwa sprawiają, że stopy będą w nich odpowiednio amortyzowane podczas codziennego użytkowania. Buty zostały uszyte na kopycie Szewskin Trainer w tęgości F. Posiadamy je w kilku wersjach kolorystycznych: zielonej, granatowej, czarnej i brązowej. Pamiętaj, że sneakersy z powodzeniem mogą służyć jako dopełnienie kolekcji przez cały rok. Odwiedź nasze salony, aby próbować wspomniane dziś propozycje na żywo. Chętnie pomożemy w doborze odpowiedniego modelu i rozmiaru oraz wyjaśnimy, jak o nie zadbać, abyś mógł cieszyć się nową parą jak najdłużej.